Halo, dzień dobry, cześć. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i widać. Ja nazywam się Wiktor Salamon i jestem founderem w małej aplikacji o wielkich możliwościach, jaką jest Notipack kropka com. Aplikacja służy przede wszystkim do tworzenia wszelkiego rodzaju pop-upów, widgetów. Mamy widgety ograniczone, widgety oferty ograniczonej czasowo, mamy social proof, mamy widget kontaktowy i, i wiele, wiele więcej. Pop-upy pozwalają układać ścieżki, pozwalają wpływać na, na konwersję i, i, i na to finalnie, czy klient dokona u nas zakupu. Wszystkie informacje na ten temat zawarłem wczoraj, a także zapraszam na wczorajszą konferencję. Tam też w pół godziny opowiadałem o możliwościach zastosowania i tego, że warto z tego korzystać, że pop-upy często są pomijane, nie, są niedoceniane i są uważane za natrętne. Wczoraj próbowałem jakby zatrzeć to, że, że chciałem udowodnić, że są one nieodzowną jakąś tam częścią e-commerce. O czym dzisiaj porozmawiamy? Pogadamy o tym, dlaczego Google zostało ukarane na sto pięćdziesiąt milionów euro za źle wdrożone cookies. Na początek chciałbym w ogóle wspomnieć o tym, czym jest cookies, w jaki sposób są wykorzystywane i do czego. Następnie powiem, jak zgodnie z prawem wdrożyć na swojej stronie pasek cookie. Porozmawiamy też o Consent Mode, czym jest i dlaczego jest tak ważny. Na koniec wspomnę też o, o naszym widgetie, który, który wprowadzamy w Notipacku, widget cookies i, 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 i tyle. I możemy zaczynać chyba. Ok. Ciasteczka, czyli pliki cookies, do czego służą? A w skrócie, dzięki ciasteczkom możemy logować się na przykład do swojej skrzynki mailowej. Jeżeli opuścimy przeglądarkę i wracamy do, do naszej przeglądarki, nie musimy się ponownie logować, nie musimy ponownie podawać loginu i hasła. Natychmiast jesteśmy z powrotem zalogowani. Kolejnym przykładem jest na przykład to, że jeżeli dodaliśmy jakieś produkty do koszyka, możemy do tego wrócić, nie musimy dodawać tych produktów do koszyka ponownie, tylko możemy próbować realizować transakcje.
Co dalej? Cookies dzielą się na różne kategorie. Są to pliki niezbędne, jak Google Fonts, PayPal. Są to pliki, które, bez których tak naprawdę strona czy sklep nie załadują się poprawnie, dlatego są niezbędne do, do dalszego korzystania ze strony. Mamy też pliki analityczne, jest to Google Analytics, jest tego więcej, w zasadzie jest to jeszcze Hotjar, SmartLook, które gdzieś tam pozwalają mierzyć i, i nagrywają całą ścieżkę odwiedzającego, tak żeby znaleźć te słabe, słabe punkty, w których odwiedzający wychodzą i zostawiają nasz sklep, nasz sklep. Następne są to funkcjonalne, to to są różne formularze kontaktowe, jest to YouTube, jest jeszcze kilka, kilka innych. Marketingowe, tutaj mamy na przykład Facebook Pixel, GoogleAds i inne, które też zbierają dane o naszych odwiedzających. Dalej, czy w Polsce obowiązuje wymóg wyrażania zgody na pliki cookies? Więc przepisy często są sprzeczne, natomiast zaczynają przeważać głosy, że musimy zacząć w kwestii cookies dostosowywać się do wymogów europejskich i zbierać zgody na pliki cookies, umożliwiając wybór, czy zgadzamy się na nie, czy się na nie nie zgadzamy, jak i możliwość wybierania preferencji, na które typy, na które kategorie plików cookies się zgadzamy bądź nie. Co dalej? Dlaczego Google zostało ukarane na sto pięćdziesiąt milionów euro za źle wdrożony cookies? Przede wszystkim wyglądało to tak, że francuski organ nadzorujący ochronę danych osobowych nałożył na Google i Facebooka dwieście dziesięć milionów euro grzywny za utrudnienie użytkownikom odrzucania plików cookie. Brakowało możliwości odrzucenia, brakowało możliwości powrotu do, do jakby ustawiania tych preferencji cookies, na które się zgadzamy bądź nie, i za to wystąpiła ta kara. Obie firmy miały trzy miesiące na dostosowanie się do zaleceń, zanim urząd nałożył na nie kary. Mimo to Google i Facebook udostępniały przyciski umożliwiające natychmiastową akceptację plików cookie, to nadal nie powstawały ich odpowiedniki, które pozwalałyby na rezygnację z tych plików cookie bądź możliwość ich ustawiania.
Ważny temat, często nie wiemy, jak to zrobić. Bardzo dużo e-commerce'ów w Polsce ma to zrobione źle, totalnie niezgodne z prawem. Nawet sklepy nie pytają, czy, czy można, nie pytają, nie pytają odwiedzającego, czy chce korzystać z plików cookie, czy wyża-, czy wyraża na nie zgodę, bądź niezgodę, bądź ta możliwość ustawień. Dlatego chcę opowiedzieć trochę, jak zgodnie z prawem wdrożyć na swojej stronie pasek cookie, jak powinien wyglądać. Zwykły pasek na tą chwilę już nie wystarcza. Tak jak tutaj na tych przykładach, jeden z gigantów e-commerce ma ten pierwszy pasek, jest to opcja, że odwiedzający są natychmiast śledzeni, jest tylko informacja o tym, że są śledzeni, jest to jakieś przekierowanie do regulaminu i polityki cookies. Jedynie co możemy zrobić, to zamknąć pasek. Nie mamy opcji żadnej decyzji, czy się zgadzamy, czy się nie zgadzamy. Kolejnym przykładem jest, jest sklep, który też informuje o cookies. Oczywiście od samego początku już jesteśmy śledzeni i, i jakby nie mamy możliwości się na to nie zgodzić. W ustawieniach są tam podstawowe jakieś ustawienia. Niestety brakuje przycisku, w którym możemy tę zgodę wyrazić bądź nie. Przed uruchomieniem plików cookie, zanim jeszcze zaczniemy śledzić odwiedzającego w jakikolwiek sposób, strony internetowe muszą uzyskać zgodę wyraźną poza umieszczonymi na białej liście niezbędnymi plikami cookie, o których wcześniej mówiłem, takich, które są niezbędne do funkcjonowania strony. Możemy zaakceptować wszystkie pliki cookie lub zgodzić się tylko na te wymagane do funkcjonowania strony. W ustawieniach możemy też sprawdzić, jakiego typu to są pliki. Tak jak już mówiłem, są one podzielone na kategorie marketingowe, niezbędne, statystyczne i funkcjonalne. Tam możemy ustawić, na które poszczególnie się zgadzamy bądź nie. Tak jak tutaj. Odwiedzający musi mieć możliwość ustawiania preferencji, zgody lub niezgody niektórych kategorii plików. Jeżeli idziemy w dokładność i po kliknięciu Show Details, tam pojawi się lista, która wskazuje dokładnie, jakiego typu to są pliki i, i, i skąd są zaciągane, jeżeli to są jacyś zewnętrzni dostawcy, których, których sklep wykorzystuje jakieś narzędzia, to dobrze, żeby one były wyszczególnione. Mamy wtedy informację, co za strony, co za narzędzia wykorzystują nasze pliki, w jaki sposób jesteśmy śledzeni, gdzie te dane, dane dalej trafiają.
Kolejną rzeczą jest to, żeby użytkownicy mieli możliwość łatwego wycofania zgody, żeby mieli możliwość ponownego wyświetlenia tego paska czy pop-upu, w którym zgadzają się bądź nie zgadzają się na, na, na pliki cookies. Zgody muszą być dobrowolne, nie mogą być w żaden sposób ponaglane ani przymusowe. Komunikat o plikach cookies musi być na tyle czytelny, żeby pojawił się tam przycisk zgody, niezgody i, i, i jakby nie możemy sugerować tego, że, że, że musi odwiedzający wyrazić tylko zgodę, musi mieć tą możliwość również opcji wyłączenia całkowicie plików śledzących. Zgoda musi być odnawiana co najmniej raz w roku. Niektóre kraje wytyczne dotyczące ochrony danych zalecają częstsze odnawianie, na przykład co sześć miesięcy. I tutaj chodzi o to, że co sześć miesięcy to musi ta zgoda, wyrażenie, ta, to co wcześniej, na co wcześniej wyraziliśmy zgodę, musi wyświetlić się ponownie. Musimy mieć możliwość ponownego wybrania tej zgody bądź, bądź nie. Co jeszcze? Consent Mode. Dlaczego jest tak ważny? I tutaj czym jest? Odwiedzający widzi powiadomienie cookies, za pomocą którego może zaakceptować lub odrzucić tę zgodę na przetwarzanie jego plików. Jeśli wyrazi zgodę, wszystko działa standardowo, tak jak do tej pory. Śledzenie odbywa się przez Analyticsa tak jak dotychczas, czyli mamy pełne dane o odwiedzającym, pełne dane o konwersjach i tak dalej. Jeżeli się nie zgodzi, strona wyśle komunikat do Google Tag Managera, aby uruchomić ten Consent Mode. Google zbiera dane o użytkownikach, którzy nie wyrazili zgody, ale w sposób anonimowy. Jeżeli nie wyraziliśmy zgody, dalej te cookies działają tylko w sposób, w sposób animowany. Nie mają one swoich I D, nie da się przypisać im konkretnych cech, lokalizacji, zachowań. Nie jesteśmy w stanie określić, kim dokładnie był odwiedzający. Na szczęście Google przy wykorzystaniu tej technologii potrafi dopasować na podstawie tego, ile osób kliknęło i gdzie śledzenie odbywało się w ten sposób dotychczasowy, i dopasować osoby, które się nie zgodziły na cookies, z tymi, którzy kupili. Google stara się to rozwiązać w taki sposób, żeby, żeby łączyć te dane z tymi i na tej podstawie żeby nie tracić tych danych od tych odwiedzających, którzy nie wyrazili zgody, żeby to jakoś połączyć i, i, i wynik dać jak najbardziej zbliżony do, do tych, którzy, którzy te zgody zostawiają, tak? Te zgody, na które się e, zgadzają. E, Załóżmy, że na Twoją kampanię zareaguje stu użytkowników. Wśród nich znajduje się jakiś procent osób, które nie wyraziły tej zgody na cookies. Wtedy dokładne dane otrzymasz o siedemdziesiąt procent z nich, natomiast te dane pozostałej trzydziestki zostaną przekazane na podstawie najbardziej prawdopodobnego scenariusza. Właśnie za to odpowiada ta inteligencja Google'a. Co jeszcze? Z punktu widzenia, z punktu widzenia analityków, jak i marketerów, prowadzenie kampanii to jest kolejny niezbędny krok, wykorzystanie tego Google Consent Mode, żeby móc badać te, konferen- te konwersje, żeby móc poprawnie je sczytywać, ograniczać wydatki i także zdobywać dane mogące wpływać na przyszłe decyzje biznesowe, czyli jakby nie tracimy informacji, anonimowo Google otrzymuje kolejne informacje, które są mu potrzebne, niezbędne i na tej podstawie dopasowuje nam algorytm tak, żebyśmy nadal mogli korzystać z systemu reklamowego i żeby przypisywał tych, którzy się nie zgodzili, do tych, którzy, którzy się zgodzili i, i na tej podstawie dobierał te wyniki kampanii, optymalizował je właśnie w taki sposób. Co jeszcze? W Notipack wprowadzamy, właśnie w zasadzie już jesteśmy na etapie końcowym, dopieszczamy wygląd, wprowadzamy narzędzie, które załatwi jakby całą tą sprawę cookies w sklepach internetowych i na stronach internetowych. NotiCookie jakby ściągnie cały ten, ten, ten balast uczenia się tego, rozumienia tego tak, żeby, żeby ta, to wdrożenie tego widgetu było jak najprostsze, żebyście nie musieli myśleć o, o tych wszystkich zawiłościach. My postaramy się to zrobić za Was. Będzie to w opcji SaaS-owej, będzie można w łatwy sposób wdrożyć to u siebie i, i skorzystać i, i według obowiązującego prawa mieć dobrze wdrożone to cookies i, i, i żeby to działało tak jak, tak jak powinno.
Co jeszcze? Widget jest stworzony i oparty o aktualne i nadchodzące przepisy prawne. Nasz system sam zeskanuje ciasteczka używane na stronie, w sklepie i już sam przypisze je do odpowiednich grup, tak jak to niezbędne, preferencje statystyczne i marketing. Wyświetli pop-up, który można dostosować kolorystycznie i stylistycznie do, do wyglądu danego sklepu. To by było w zasadzie na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam na priv, na Facebooku, na, na LinkedInie, tam sobie o tym porozmawiamy. Widget, który chcemy dać już do testów dla naszych klientów, może to być w okolicy tygodnia. Staramy się teraz, jest to dla nas jakiś temat aktualnie najważniejszy, także staramy się to wypuścić jak najszybciej, żeby, żebyśmy mogli już to testować i dać to klientom, żeby mogli już wdrażać to narzędzie u siebie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za, za wysłuchanie i, i widzimy się gdzieś tam niedługo. Do zobaczenia, cześć.